Witam, w tym filmie będę komentować moją serię z gacha sprzed jakiegoś roku, czy tam więcej niż roku, którą ustawiłam na niepubliczną, ponieważ czułam wielki cringe. Dobra, nie przedłużajmy, zaczynajmy te cierpienia. Mam na imię Hua, jestem księżniczką z rodu Wendelsów. Czemu ta nazwa kojarzy mi się z Wedle? Jestem rozpieszczona przez ojca, wszyscy klęczą przede mną na kolanach.
Patrz, co ci kupiłem, córciu.
Genialny król, po prostu widać po nim, że jest silny, co nie? Kilka lat temu moja mama odeszła z tego świata, ponieważ zabił ją wilk. Bardzo kreatywne. Teraz opiekuje się mną służka imieniem Sato. Od czasu, kiedy umarła mama, nie mogę wychodzić za mury zamku. W ogóle czemu ta Sato matki ryj? Panienko Hua, obiad już podany na stole. Witaj ojcze, mam do ciebie pytanie. Chciałabym wyjść na spacer za mury zamku. Chyba żartujesz, młoda damo, jeśli raz zadasz takie pytanie, to wyjdę z siebie. Masz szlaban, moja droga, masz nie wychodzić z pokoju przez 3 dni. Dobra, wymknę się w nocy przez moje okno do lasu, całe szczęście mieszkam na parterze. Wow, las w nocy wygląda strasznie. No, bardzo. Sato?
Holem mole.
Fun fact, robiąc tego arta myślałam, że jestem jakąś mistrzynią w robieniu tego. Królowo Misaki, nie wiem, czy ci powiedzieć witaj, czy też żegnaj. Żadne! Wiesz czemu? Bo nie możesz zjeść hamburgera. Ale wiedz, że mam dla ciebie pewną niespodziankę. Za niedługo to ja zajmę twoje miejsce. Czyli Sato, rozumiem, że chcesz umrzeć. Król Daniel orędko o tobie zapomni. Co ty tu robisz, moja droga?
Nienawidzę cię, zdrajczyni i kłamco.
Przestań mnie podduszać.
Ty kurwa
Klocku gówniany wypolerowany, ty kurwa, ty.
Ty z dupy psiej wypadnięty!
I załóż te szaty, bo pobrudzisz sobie suknię. Nie, żeby mnie to coś obchodziło. Po prostu wykonuję rozkazy twojego przystojnego ojca. Jak na ciuchy dla więźniów jest git.
Zapomniałam o bandażach.
Nie podziękujesz mi? Nie mam ci za co dziękować. Po wypowiedzianych słowach Hua poczuła się jak jakiś badass. Może ucieknę? Czekaj, ale ze mnie debil, przecież tam dosłownie jest rozwalony mur. Po pierwsze, Hua, tu już od zawsze byłaś debilem, tylko tego nie zauważałaś. A po drugie, jakie niby królestwo pozostawiłoby rozwalony mur tak sam, bez naprawienia? O, ale fajny kamyk leży na ziemi.
Czemu mnie porwałeś, facet?
A po drugie, porwałam cię, bo potrzebuję więcej strażników we wiosce. Czyli rozumiem, że jakaś baba z jakiegoś afrykańskiego plemienia ją porwała i wzięła jako niewolnika, bo potrzebuje więcej strażników. Genialne. Poza tym jestem Ena, łowczyni. Imię wcale nie wzięte z mojej ulubionej gry.
Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy na
Masz, przebierz się. Jak wyglądam? Gównian.
Piosenka o jajku. Jajko. Bardzo duże jajko.
Teraz ostatnie, czyli latanie. Po prostu musisz zeskoczyć z tej ogromnej skały. No dobra, robię to tylko dlatego, bo cię lubię. Ona naprawdę.
Ja mam skrzydła. Szok i niedowierzanie. Ty masz skrzydła! Czemu ja wtedy nie zauważyłam, jak dwuznacznie to brzmi? Wow, ale wygodnie się siedzi. Może dlatego, że siedzisz jej centralnie na dupie. Skoro jesteś księżniczką, to na pewno cię szukają. Tylko że ja nie chcę być znaleziona. A poza tym chcesz ze mną pójść upolować je.
Otóż to, co masz w ręku, psychopatko.
Even white boys got the shout. Baby got.
Sato, dlaczego ty to zrobiłeś? Sato, ufałem ci. Hua nie kłamała. Chodźmy do domu. Nie chcę zostać tutaj ze mną! No więc tak, co wywnioskowaliśmy z tego filmu? Otóż to, że Hua jest wedlem, a Ena gejem. Dziękuję, do widzenia.